No hej, cześć, siemanko, witam Was z całej swojej serdeczności na swoim kanale, z tej strony Michał, a dziś, cóż, dziś zajmiemy się tematem, który w zasadzie dotyczy każdego kolekcjonera retro, czy to laptopów, czy to komputerów stacjonarnych, czy też konsol i innych rzeczy, a mianowicie często udaje nam się coś kupić, ale niestety bywa złamane, pęknięte. Jest trudno w ogóle doprowadzić taki plastik do porządku. Sklejenie kropelką nierzadko kończy się tym, że gdzieś nam się ten plastik tutaj utleni, gdzieś nam się jeszcze roztopi, dodatkowo mamy w cholerę białych nalotów i wygląda to mega, mega źle, więc dziś spróbujemy podejść do tematu troszkę inaczej, spróbujemy wzmocnić taką ramkę, a czym spróbujemy wzmocnić, zaraz Wam pokażę, więc nie przedłużając, zaczynajmy. No więc mamy tutaj naszą ramkę, jest połamana, a bardzo szkoda, by ją było tak zostawić, ponieważ jest to ramka z dość fajnego laptopa, który już tutaj miał jakby swój film na kanale. Do tego filmu zostawiam Wam opis, linka w opisie. Natomiast cóż, dziś spróbujemy sobie to jakoś sensownie złożyć tak, ażeby to mogło wytrwać i żeby było na tyle mocne, żeby nam to już później nie strzeliło. I jak ja sobie to tutaj spróbuję podziałać? No, zakupiłem ostatnio na Temu, tak, kupuję czasami na Temu, była promocja na taki oto wynalazek. Jest to, proszę ja Was, zgrzewarka do plastiku, takie no mini żelazko, które ma teoretycznie połączyć to wszystko w bardzo ciekawy sposób. Czy to się uda? Tego nie wiem, zaraz sobie sprawdzimy na tym materiale. W zestawie mamy tutaj dwa rodzaje takich plastikowych elementów. One służą do zatapiania siatki, bądź też do uzupełniania jakichś braków, domniemam. No i tutaj wyciągnijmy sobie całą resztę. Wszystko przychodzi właśnie w tym worku, który Wam tutaj opróżniam, więc nie jest to jakoś rewelacyjnie zapakowane, ale prócz tych jakby elementów, które Wam pokazałem przed chwilką, mamy taką gąbkę do szlifowania, która jest cierna z jednej strony, służy to do zmatowienia elementów, wyszlifowania. Mamy tutaj trochę takich siatek metalowych, które sobie między innymi tą jedną siatkę chcę użyć do zatopienia, do naprawy tutaj tej ramki, którą przed chwilą sobie oglądaliśmy. Jest tutaj w zestawie taki śrubokręt. I czemu ma służyć taki śrubokręt, szczerze powiedziawszy, tutaj w przypadku tego zestawu? A, już chyba wiem, czemu ma służyć taki śrubokręt.
Ponieważ mamy tutaj taką końcóweczkę, która jest wymienna, a biorąc pod uwagę, że ona jest wymienna, no to tym właśnie rzekomym śrubokrętem, podejrzewam, sobie dokonujemy takiej wymiany. Spróbujmy. O, ok. Założymy sobie tą większą końcówkę. Troszkę może ją wypuścimy, a może nawet nie. I składamy to. Wygląda to wszystko troszkę tak lelawo, ale to nie chodzi o to, żeby wyglądało, a raczej o to, żeby działało. Gdy samych końcówek mamy tutaj trzy, jedną wkręconą w sam ten pistolet do wygrzewania, a dwie takie dodatkowe tutaj jeszcze w zestawie. W zestawie mamy jeszcze takiego stenda, który raczej służy do tego, żeby ten pistolet jakoś tak, no gdzieś to może przykręcić i tak jakoś postawić. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie widzę tego, ale jest. No i oprócz tych wszystkich bajerów mamy jeszcze taką szczotkę drucianą do czyszczenia dodatkowo elementów. To szczerze powiedziawszy może mi się przydać do czyszczenia na przykład zaoksydowanych magnezowych czy aluminiowych obudów wewnętrznych laptopów. No i tak to wygląda. Taki minigun ma 100 W, 50 Hz, 220 V. Mamy tutaj zwykłą taką końcóweczkę do zasilania. Ona już w pudełku jest tak lekko wyjęta, po wyjęciu z pudełka jest taka lekko już przekrzywiona, co jakoś nie wróży. Super, ale z drugiej strony mamy tutaj taki przycisk, który ma nam włączać, wyłączać cały ten bajer. No i diodę podświetlającą. Ja szczerze powiedziawszy nie sprawdzałem, czy to w ogóle działa, więc zaczniemy od tego, że sobie to spróbuję podłączyć i zobaczyć, czy w ogóle to w jakikolwiek sposób grzeje. Sam przewód, no szczerze powiedziawszy, nie sprawia wrażenia, żeby był jakiś taki tani. Jest dość plastyczny, czyli ten plastik, którym jest objechany, no, nie jest najgorszej jakości. Natomiast czuć, że te żyłki w środku to pewnie nawet nie jest 1,5 kwadrat, to są jakieś takie sznureczki, więc prędzej czy później pierwszą rzeczą, jaką będzie trzeba pewnie wymienić, będzie ten kabel. Ok, ja sobie go podłączę, spauzujemy na chwilkę i zobaczymy, czy to w ogóle grzeje. Zobaczcie, jak to tutaj wyszło. Cholera jasna, wygląda to naprawdę mega dobrze. Wgrzałem to tu bez żadnego problemu tym heatgunem. Rozkminiłem, do czego służy przycisk, a mianowicie, kiedy nie używamy tego heatguna, on się podgrzewa standardowo do 30 W, a w momencie, kiedy naciskamy przycisk, on nam się dogrzewa do 100. I zobaczcie, jak ładnie nam to tutaj wgrzało tym żelazkiem. Całkiem nie wygląda to najgorzej, a z drugiej strony, ok, mamy tutaj delikatne, naprawdę delikatne odbarwienie, natomiast no, w momencie, kiedy ja naginam tę ramkę, Ona tutaj bardzo dobrze nam trzyma, nie ma żadnego problemu, że w każdej chwili nam to tutaj może pęknąć, co jest mega atutem i generalnie no, ja bardzo polecam w takim razie takie rozwiązanie. Żywcem z Temu po darmożce, a robi mega, mega robotę. Ok, ja sobie to teraz poskładam, podoklejam sobie tutaj na kropelce jeszcze te brakujące standy i widzimy się w momencie, kiedy laptop będzie złożony, więc no, do zobaczenia za chwilę. Jak widzicie, udało się tutaj tą ramkę złożyć dzięki temu heat gunowi i wygląda to no całkiem nie zgorsza. No, zobaczcie sobie, tutaj dam Wam zooma razy 2 i troszkę Wam to tutaj obniżę i tutaj mamy to zgrzewanie. I tak jak się przyjrzycie, fakt faktem, ok, widać. Natomiast no, nie jest to jakieś dramatyczne. Nie wygląda to tak, jakby to było klejone kropelką i generalnie bardzo fajnie się trzyma. Także dla mnie osobiście jest to mega fajna sprawa, że takie coś sobie na tym Temu nabyłem. Generalnie to jest sporo ciekawych rzeczy na Temu, które można sobie kupić. Mi oprócz tego żelazka, można powiedzieć, do wtapiania siatki czy regeneracji tymi pałeczkami, zakupiłem sobie jeszcze taki heatgun do spinek. Gdyby gdzieś tutaj była matryca połamana, ma grubsze plastiki, więc można się mocniej pobawić. Troszkę takich rzeczy sobie nabyłem. Jeżeli chcecie jakiś osobny, dedykowany materiał z rzeczami, różnymi ciekawostkami z Temu, które sobie kupuję do bieżącej pracy, to chętnie Wam taki materiał zrobię. Napiszcie w komentarzach. Natomiast no, na ten moment, jeżeli o mnie chodzi, wydaje mi się, że jest to bardzo trafiony zakup i generalnie mogę polecić każdemu, kto chce sobie w ten sposób podejść do naprawy swoich sprzętów. O tyle fajny laptop to jest, że mamy tutaj do czynienia z AMD K6 450 MHz, którego możemy sobie taktować od wartości 133 MHz do nawet 500 MHz włącznie. Więc to jest naprawdę fajny laptop z naprawdę fajnym procesorem i generalnie szkoda by go było spisać na straty, a części dziś do tego typu sprzętów są praktycznie nieosiągalne, więc tym bardziej bardzo, bardzo fajnie, że udało się ten temat, ten sprzęt ogarnąć przy pomocy takiego żelazka z Temu. Ja za to dałem chyba, nie wiem, 20 parę, 30 parę złotych. No musicie przyznać, że jak na cenę jest to warte, biorąc pod uwagę cały zestaw, jaki do tego przychodzi. I takiej siatki, która również była w zestawie, gdzie wyciąłem tak naprawdę mały kawałeczek tej siatki, po to tylko, żeby sobie go tutaj wtopić na tą ramkę.
Tak, żeby się to trzymało i tak, żeby już nie latało, nie pękało w jedną, w drugą stronę. Więc no, do naprawy retro, do naprawy tego typu sprzętów uważam, że jest to świetny bajer. Trzeba oczywiście sobie wyrobić rękę, ponieważ odnoszę wrażenie, że gdybym zbyt mocno nie cisnął na tą siatkę, tylko był troszkę bardziej cierpliwy, to nie miałbym tutaj tego delikatnego wybrzuszenia, a tak, no to nic już z tym nie poradzę, jest jak jest. Ale i tak myślę, że wyszło kozacko, więc cóż, nie przedłużając, przejdźmy do podsumowania. No i co? No i kurde, musicie przyznać, że taki heatgun to kozacka sprawa i generalnie fajnie jest coś takiego posiadać w sytuacji, kiedy macie sporo tych sprzętów do naprawy. Taki plastik można bardzo łatwo od lewej strony nim pospawać, wzmocnić. To jest dużo lepsze niż zagrzewanie gdzieś tam lutownicą, czy nie wiem, klejenie na kropelkę, czy inny wynalazek, dlatego że wtapiając taką siatkę naprawdę wzmacniamy po całej długości ten sprzęt i mamy gwarancję, że nam to fajnie długo pożyje. I kurde, no biorąc pod uwagę cenę takiego sprzętu, jestem w stanie mu wybaczyć jego prostotę budowy i fakt, że nie wygląda jak milion dolarów. Tutaj zasadniczo najważniejsze jest, żeby takie rzeczy działały, a ta rzecz działa. Więc ze swojej strony gorąco polecam taki wynalazek. Tak jak mówię, ja sobie to kupiłem na Temu za jakieś 20 parę albo 30 parę złotych, szczerze powiedziawszy nie pamiętam, bo kupowałem w większym zestawie gratów i tak jak wcześniej wspomniałem, jeżeli chcecie jakiś dedykowany odcinek, gdzie Wam pokażę, jakie między innymi graty sobie od nich ściągnąłem, no to taki odcinek też Wam zrobię. A tymczasem na ten moment cóż, jeżeli filmik się podobał, pomógł w jakiś sposób, naprowadził na drogę, łapa w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, łapa w dół. A jeżeli taki content do Ciebie trafia i ogólnie lubisz tematy retro, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak tam na dole dasz subskrybuj, no bo kanał będzie rósł, ja się będę rozwijał, a Wy będziecie mieli coraz to nowsze treści. A z tej strony, z mojej strony, na koniec chciałbym jeszcze serdecznie wszystkim podziękować za wszelkiego rodzaju wsparcie, łapy w góry, subskrypcje, donaty, sprzęty, wszystko co tylko jesteście w stanie mi tutaj od siebie dać. Jesteście wielcy i to dzięki Wam jestem w tym miejscu, w którym jestem dzisiaj. I cóż, z mojej strony na ten moment do zobaczenia. Dzięki, cześć.